Cześć, witajcie w nowym vlogu. Pokażę Wam update. Tutaj w paprykach nic nie ma, ale mamy pelargonie. Już zaczynają pojedyncze wychodzić. I zaczęło jeszcze, zaczęły jeszcze wychodzić pomidorki. Tu wyszło parę ziarenek, także jak to troszeczkę podrośnie, to wyrwę jeden i zostawię po prostu po jednym. Tutaj też już z tyłu widzę. Jeszcze te dwa zostały i mam u góry jeszcze, ale u góry jeszcze nie zaglądałam w pokoju, także tu już się zaczyna coś dziać. No słyszałam, że poziomki i papryki, no to potrzebują dłużej. No, nic się nie dzieje. Także będziemy czekać. Przykryłam sobie tą folią, wtedy mają bardziej wilgotno. A teraz zabieram Was, idziemy sadzić bratki. Także zapraszam do oglądania. I posadzę sobie te bratki do tych dwóch dużych dolnic i tu tylko przed domem. To starczy. Wrzosy niestety idą do wyrzucenia, bo nie przetrwały zimy. Wydaje mi się, że wszystkie zmarniały. Także wszystkie idą do śmieci. <clears throat> Przyniosłam sobie wiadro i będę do tego wiadra sobie tu przekładać. No ale mokra tu ziemia. Ujujuj. No trudno. Wyschnie. Sadzimy tu bratki, to będą bynajmniej miały wilgotno. Już wiem, czemu w tej dolnicy takie bajoro, taka mokra ziemia. Patrzcie, całą zimę nie zaglądałam, a tu z rynny, jak pada deszcz, trochę pada do tej dolniczki, patrzcie, ile się nazbierało. Nic, trzeba to teraz wylać. I może trochę tej ziemi po prostu wymieszam ze suchą ziemią, świeżą, żeby nie miały tak mokro. A tu w dolniczce z wrzosami znaleźliśmy, musiał jakiś ptaszek przenieść, zgubił yy, żołędzia. Popatrzcie, jak już tam jaki korzonek mamy. Trzeba zasadzić, będziemy mieli yy, żołędzie.
I wymieniłam sobie na świeżą ziemię. Tą mokrą dałam do wiaderka. Wyniosę nią posypać pod choinki czy na trawę i będzie git. Dobra, to się biorę za sadzenie, a Was zapraszam do oglądania.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I seek what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I Can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts
No i tak, posadziłam przed domem bratki. Tu dostawiłam te dolniczki na tych kijkach. To położyłam sobie taką brzozy kawałek. Tu są te większe bratki. Też z latarenką. Tu jest też w tym jeden bratek. No i tu jest powtórzenie tego z tej strony. Jeszcze mi zostały bratki, także zasadziłam sobie na oknie. Zaraz Wam pokażę. I jednego na stół. No i tutaj są na z przodu od ulicy na oknach. Na razie małe, ale mam nadzieję, że się szybko rozrosną. I tutaj moją dekorację jesienno-zimową też już muszę wyrzucić. O Jezu, to jest tak miękka ta dynia. Buch. Czasami palec wpadnie. To już wiosna. Trzeba wiosenne rzeczy dać. Ja już się bardzo cieszę. Jak już się sadzi bratki, to już tak czuć tą wiosnę. U nas jeszcze jest tak piękna pogoda, że sama przyjemność coś robić na dworzu. Tu w garażu na razie sobie postawiłam taki regał i to sobie tu poprzynoszę wszystkie dolniczki, wszystkie ogrodowe. To będzie taka jedna półka na właśnie takie ogrodowe rzeczy. Będę miała wszystko w jednym miejscu, także idę przynosić.
No, już poustawiałam sobie tak częściowo, poprzenosiłam dolniczki, sznurki, druty, różne różniste rzeczy. Tu sobie postawiłam to, na, do czego sobie wsypuję ziemię, jak przesadzam. Nawet można tutaj, jak nie ma pogody. To jest akurat taki blacik, że można coś robić. No i co? Dolniczków pełno. To jeszcze i tak nie są wszystkie, jeszcze muszę tam poprzebierać. Ale bynajmniej mam regał tylko na doniczki. Tak to wszędzie to upychałam. Patrzcie, jaką kolekcję starych wag. One są brudne, niewyczyszczone, bo stały. Są zakurzone wagi, żelazka. To naprawdę jeszcze takie bardzo stare, bo na, na jakiś węgiel, że nie wiem, czy to para szła, nie wiem. To takie malutkie. Tu pod, podstawki pod żelazko. Różne, różniste. Takie antyki. A jakie zdobienia mają? Piękne te wagi. Takie zrobione. Tu jakieś smoki. Ta jest wyczyszczona, już pomalowana była, tylko zakurzona. To troszeczkę lepiej się prezentuje.